Dobry dzień. Fryc niewyjściowy jak zwykle. Dopiero jak uruchamiam kamerę, to widzę, jak ja wyglądam w ogóle. Się dziwić, że ptaki stąd uciekają. Kochani, skosiliśmy działkę, ale jednej rzeczy nie skosiłem, ponieważ przyda mi się. Dużo różnych roślin rośnie u nas na tym terenie. Różne do różnych rzeczy się nadają. Ostatnio wykorzystywałem pokrzywę przy grządkach rosnącą, po to, żeby ją po prostu rzucić na grządki. Pokazywałem wam takie ściółkowanie na miejscu, można powiedzieć, wyrywanie, ściółkowanie. Dzisiaj patrzę, że już mi przeszkadza wrotycz. Mam tutaj taki, rośnie sobie już spory. Fajną funkcję ma, bo przejął mszyce z wszystkich upraw. I widzę, że już biedronki wygrywają z mrówkami, już zaczynają tymi mszycami się zajmować tutaj. Widać to. Ale przejął nam. <laughs> Wszystkie mszyce siedziały na wrotyczu. No słuchajcie, stanęła tam szklarnia wypasiona i nie ma miejsca, kurczę, tu na przejście. Zasłania nam światło do cukinii, widzicie, jaka malutka ta jedna. Zasłania nam tutaj sporo światła. No cóż, trzeba się tego pozbyć chwilowo. I teraz tak, różne ludzie różne rzeczy robią z wrotyczu. Ponoć teraz wewnętrznie nie można używać jakichś naparów, tam innych rzeczy, żeby pić z tego różne nalewki, inne tam pierdoły, tak? Tylko zewnętrznie. Do różnych rzeczy zdrowotnych, na jakieś bakteryjne, takie grzybowe, jakieś tam choroby czy coś. Jeśli chodzi o ogród, używają ludzie też jako do oprysków na przykład tam i na mszyce, i wylewają niby na turkucie podjadki i na jakieś tam śmietki i inne rzeczy. No generalnie to jakby poczytać, popatrzeć, to zabija wszystko i zawsze. <laughs> Ja stwierdziłem, że nie będę kombinował za wiele, a można na jakieś takie napary, na komary odstraszające, takie na komary, na kleszcze i tak dalej. No jest tego mnóstwo. Ja stwierdziłem, że nie będę się tutaj na razie cackał. Nie będę się bawił i nie wiadomo co tam robił, bo nie mam na to czasu teraz się interesować i o! I tak dalej, i tak dalej, więc idzie sobie wrotycz, proszę, pyk, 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 do wiaderka. Strasznie już zdrewniał, pierdzielony. Zrywam, układam w ten sposób, żeby zmieściło się go jak najwięcej, bo niby kupiliśmy już beczki do nowych takich, można powiedzieć, gnojówek. No ale trochę mało tego wrotyczu jest, żeby tam go na niego specjalnie beczkę przeznaczać, więc nie będziemy się tutaj pierdzielić z tym w tańcu.
Można sobie to ukroić. Ja tam wyrywam, bo podejrzewam, że i tak mi to tu odrośnie, a jak będę zresztą chciał mieć wrotycz koniecznie, no wyłaź dziadu, to sobie go, że tak powiem, wysieję tu i tyle. Wsadzam do wiadra i będziemy po prostu zalewać wodą. Kochani, wyczytałem tam gdzieś, że generalnie to coś zawiera coś takiego, co się nazywa tujanami. Ja Jezu, muszą akurat ludzie i podsłuchiwać, no trudno. A nagrywam to jednym ciągiem, te pierdamony, nie mogę tak przerywać. No i zawiera to tak zwane tujany, czyli no takie związki, które jakby są takie trujące trochę, można powiedzieć, i tak dalej. I generalnie <clears throat> musimy na tę gnojówkę zaczekać trochę dłużej niż na przykład na gnojówkę z pokrzywy, która powiedzmy jest w przeciągu 5-10 dni, 15 max, zależy jaka pogoda. To tutaj będziemy musieli zaczekać trochę dłużej, bo to tak ze 3 tygodnie nawet może trwać. Ale uważam, że warto już nie tylko dlatego, że by wymieniać co jakie ma azoty, nie azoty, potasy i inne rzeczy. Chodzi głównie o to, że warto sobie takie gnojówy, nawozy robić z różnych roślin. Oczywiście można by było, dopóki jeszcze się ona tutaj nie zawiązała nasion, tylko ma powiedzmy kwiaty, to warto sobie też na przykład na grządkę tak bezpośrednio to rzucić. I można też przykryć najwyżej czymś, niech się rozkłada. Ale ja na razie sobie zrobię właściwie pierwszy raz tutaj coś takiego, że o, mam pełne wiadro, widzicie, trochę niby tego było, ale wlazło do wiadra. Lepiej mieć w małym pojemniku intensywniejsze i najwyżej to rozrobić potem, rozwodnić trochę jeszcze, rozpuścić, niż mieć w dużym pojemniku takie byle co. I teraz wlewamy sobie, albo czekaj, ta, zaniosę to od razu w miejsce docelowe, bo tutaj mamy takie miejsce, gdzie są te, takie jak kiedyś pokazywałem, gnojowice niby. Tu mam już beczkę specjalnie właśnie na gnojówki różnego typu. Tam jest teraz pokrzywa wsadzona.
I dlaczego namawiam do skorzystania z wrotyczu na przykład. Akurat mam, więc dlatego to pokazuję, ale też do innych rzeczy, na przykład do skrzypu, do mniszka lekarskiego. Można robić nawozy. O, czekaj to, bo po co mój ryj tu pokazywać, jak można to. To wiaderko ma chyba około 15 litrów, a konewka 8. Także zobaczymy, czy nie będzie za mało. Podejrzewam, że będzie troszkę za mało tej wody. To jeszcze się doleje. Wlazło gdzieś tam w ogóle masakra. W każdym razie jest to inna roślina, w której skład, której fermentacja i tak dalej może przebiegać trochę inaczej niż na przykład pokrzywy czy skrzypu. Z mniszka lekarskiego, najlepiej takiego jak kwiaty ma, tylko z mniszka. Faktycznie mniszka. Jak mniszek ma kwiaty, to dobrze robić taką gnojóweczkę pod rośliny kwaśnolubne bardziej. Bo wtedy dzięki tym kwiatom też właśnie ta gnojówka jest taka kwaśna. Ta powinna raczej się nadać do wielu rzeczy. Bardziej jako taki nawóz też, ale można powiedzieć coś, co troszeczkę, że tak powiem, dezynfekuje trochę, antybakteryjne takie jakby i tak dalej. W każdym razie ja sobie będę to tutaj testował. Właściwie tutaj u nas robię to po raz pierwszy, bo wcześniej nie zwracałem na to uwagi. Teraz specjalnie to zebrałem. O, biedroneczka mi się tutaj topi. Sorry, że ci mszycę potopiłem, ale i cyk gdzie indziej. Jeszcze mszyc tu u nas dostatek w sumie. Aha, tak szkoda, że też nie pokazałem dokładnie, jak ten wrotycz wygląda. No ale widzieliście chyba dosyć wysokie liście ma takie o tego typu. Tak wyglądają liście, kwiaty w takie grona zebrane, żółte, jak już są w pełni okazałości. Łodyga twarda, taka zdrewniała już. I można to oczywiście trochę przykryć, od czasu do czasu trochę przemieszać. Różnie ludzie robią gnojówki, ja nie będę się mądrował, ja tylko zachęcam, żeby się zainteresować tą rośliną. Tak po prostu, dla celów zdrowotnych również, ale również do ogrodu, czasami na różne opryski i tak dalej. Chociaż ja staram się w większości wykorzystywać takie rzeczy na jakieś właśnie gnojówki, na nawóz, bo wiecie, z tymi opryskami to tak jest. Właśnie świetną rzecz wyczytałem w książce ostatnio, że no i mądrą. I u nas się tak stało rzeczywiście, że na przykład ludzie bardzo mocno pryskają na mszyce, tak? Jak zobaczą tylko mszycę, to od razu lecą z opryskami. Nieważne, czy naturalnymi, czy nienaturalnymi, czy chemicznymi typowo, jak to się mówi, tylko lecą, opryskują, zabijają te mszyce. Biedronki się pojawiają trochę później. Nie mają co jeść, więc umierają. I co się dzieje? Mszyce wracają.
I trochę to bez sensu. My mieliśmy w tym roku zatrzęsienie mszyc na początku, teraz mam mnóstwo biedronek i mszyc prawie wcale. Widzieliście, że na wrotyczu już tylko dwie czy trzy te gałązki takie, <clears throat> dwie czy trzy roślinki były zaatakowane przez mszyce, a reszta była łysa, a jeszcze jakieś 2 tygodnie temu wszystko było pokryte w mszycach. Także z tymi opryskami to jest tak różnie. Każda ingerencja człowieka tego typu ingerencja no, bywa szkodliwa niekiedy. Natomiast właśnie <clears throat> wrotycz to jest jedna z wielu rzeczy. Zobaczcie, tu mam teraz dwa wiadra puste, bo przelałem gnojówkę z pokrzywy tu, żeby już się robiła. Tu mamy gnojówkę z wrotyczu, tu mamy, jak ja to nazywam, gnojowicę, czyli obornik wrzucony i zalany wodą. Za chwilę tutaj chyba też to zrobię, ale jeszcze można by poszukać, tylko że ja nie mam tutaj nigdzie w okolicy za blisko chyba, skrzypu na przykład, znowu zrobić gnojówkę ze skrzypu i zrobić sobie gnojówkę z mniszka. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć różnych nawozów. Poczytać, do czego się nadają, do czego najlepsze, tak żeby jeżeli coś zakwasza, to tam nie lać, gdzie jest jakieś zasadowe, bardziej takie alkaiczne środowisko potrzebne i na odwrót, tak? Tych, co na przykład takiego obornika zalanego wodą, nie szczególnie na przykład do borówek, bo obornik ma zwykle pH dosyć wysokie, a borówki lubią niskie, no to wtedy tego mniszka, właśnie ktoś tam do mnie ciągle pisze, że mniszek z kwiatami jest dla borówek dobry. Wiem, to akurat wiem. Natomiast nie mam tu na działce chyba w ogóle mniszka. Wszędzie rosną nam tak, no wszystko się nazywa mleczami zwykle. <laughs> I to są chyba brodawniki. Ale to ja nie jestem specjalistą, więc się nie wypowiadam. Teraz to już nic nie rośnie, bo skosiłem w cholerę. No i nic, zachęcam do wrotyczu zainteresowania się roślinką. I tyle. Do zobaczenia.